Cześć, dzisiaj będziemy robili vloga z dnia. Bardzo często mówię, jak to z dzieckiem jest przyjemnie, spoko, że nie jest wcale tak ciężko, ale stwierdziłem, że dzisiaj pokażę Wam trochę więcej konkretów, czyli jak ten dzień faktycznie wygląda. Dzisiaj mamy dzień w domu, przynajmniej taki jest plan, nie mam jeszcze pewności, czy tak będzie, no ale na razie tak byśmy chcieli. I pokażę Wam od tych wszystkich pierdół, no w sumie nie pierdoły, no życie się składa z pierdół, więc będziemy pokazywali Wam takie pierdoły. Był jeden vlog z wyjazdu, no ale teraz mamy bardziej taką prozę życia. Więc teraz tak, mamy godzinę dziewiątą piętnaście, jest sobota, ja w tej chwili robię sobie śniadanie, mały śpi. Początek dnia wyglądał dokładnie tak, że Magda z nim wstała około siódmej, tam go nakarmiła, poszli na dół, czyli tu gdzie ja teraz jestem, zrobiła sobie śniadanie, widać tutaj, będę zaraz to wszystko sprzątał. Pobawiła się z nim trochę, no i on tam ma takie dwie godziny aktywności. Na spokojnie, wiadomo, trzeba było go przewinąć i inne takie sprawy. No i później ja wstałem, no i się ogarnąłem i teraz robię sobie śniadanie, sprzątam po śniadaniu Magdy i Magda teraz jedzie na siłownię, no i robi w tym czasie jakieś inne swoje rzeczy, czyli na przykład nie jest tak, że jedzie tylko na godzinę, pewnie będzie poza domem ze dwie, dwie i pół godziny, tak mi się wydaje. No, więc w tym czasie ja się nim będę zajmował.
Idę na siłownię.
Będziesz w moim vlogu z dnia wolnego.
O, fajnie.
Żeby pokazać w praktyce to, o czym mówię cały czas.
Dobrze.
O, powiedziałem, że wstałaś koło siódmej, potem się z nim bawiłaś, nakarmiłaś go, no i tak siedziałaś do dziewiątej, zjadłaś śniadanie, teraz go przewinęłaś i położyłaś spać.
Tak.
Coś się nie zgadza?
Wszystko tak było.
No, to tak cały czas tak jest. Jedyna, jedyna różnica jaka jest, to pytanie, czy była gorsza noc, czy lepsza noc ostatnio.
No, dzisiaj była taka w miarę, ale...
No. Ale ostatnio są gorsze, bo są te ząbkowania, przebiło mu się dziąsło, więc znowu jakby było gorzej raz, potem było lepiej i teraz znowu jest gorzej.
No.
Ale to tak jak mówiłem w tym swoim rzucie na ząbkowanie, że no to wiadomo, że tak będzie.
Mhm.
No, no ale dzięki temu, no dzięki temu, że się odciążamy, no to jakoś to idzie.
No, ale nie jest źle, no.
W sensie staramy się jakkolwiek coś tutaj razem zrobić.
No.
A nie, że Magda nie może wyjść z domu, ma robić obiady, sprzątać wszystko po sobie, to zawsze wiecie, każda minuta jest ważna w takiej sytuacji. Więc ważne jest to, żeby odciążać tą kobietę najbardziej jak się da. Zawsze lubię przekładać omleta w ten sposób, że mam hop, kładę go na coś innego, na przykład na przykrywkę i teraz ała, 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 hop, hop. Może pamiętacie, był taki viral na TikToku, że jakaś dziewczyna tak robiła, a potem się mieli z niej bekę, że to głupie. Nie wiem, no dla mnie to jest super fajne.
Właśnie wypakowuję zmywarkę. No i zobaczymy, co dalej. Na pewno będzie zaraz pogadanka na temat tego, dlaczego ja tak zawsze mówię o pierdołach. Po pierwsze, bardzo często w swoich filmach mówię o tym, że wypakowałem zmywarkę, posprzątałem po Magdy śniadaniu, coś tam odkurzyłem i tak dalej. I może się wydawać, że to są rzeczy takie banalne, najpro-, najprostsze, które powinien robić każdy człowiek. Ale właśnie o to chodzi, że są takie stereotypy z jakiejś przeszłości, które bardzo mocno podbijają te negatywne cechy ludzi, na przykład mężczyzn, że nic nie robią w domu, nie pomagają, w żaden sposób nie pomagają, no nie wykonują swoich obowiązków. No ale z drugiej strony, że też mamy takie czasy, że nikt nie chce po sobie nic zrobić. Wchodzisz na jakiegoś TikToka z vloga i widzisz często zlew wypełniony brudnymi naczyniami, nieposprzątane mieszkanie, pokoje, mimo że ludzie nie mają dzieci. No i są osoby, które czegoś takiego nie lubią i mają wrażenie, że jak będą w domu, no właśnie kobiety będą zajmowały się dziećmi, wszędzie będzie syf i wszystko będą musiały robić same. No ja chcę tutaj pokazać, że po pierwsze, zrobienie tego wszystkiego, jak sprzątnięcie, wypakowanie zmywarki jest proste i zajmuje chwilę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, dać ludziom do zrozumienia, którzy na przykład nie robią takich rzeczy, że to jest super cenny, mały gest dla naszego partnera lub partnerki i że to jest mały gest, który też buduje ten związek, że to nie jest coś tylko zmywarka. To jest często niewypowiedziana prośba, która została niewysłuchana i notoryczne niewysłuchiwanie takich niewypowiedzianych próśb powoduje, że związek powoli niszczeje. Dołóżmy do tego coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze, no i mamy coraz gorszą relację. Coraz gorszą relację, która będzie się objawiała w jakichś różnych aspektach życia. To nie jest tak, że od razu ktoś nam powie, że nas nie kocha, ale na przykład, no wiecie, przez lata będzie na nas patrzył trochę inaczej, no i tak, tak z tego się robią rozwody. To jest, rozwód jest przez ludzi, przez nasze zaniedbania. Kolejną rzeczą jest przede wszystkim zmiana trochę tego podejścia i spojrzenia na te związki, że da się mieć dziecko i mieć w domu na przykład porządek, a nie chlew, że to, że ludzie pokazują, jaki mają syf w domu przez dziecko, to moim zdaniem to nie jest wina dziecka, to nie jest przez dziecko, ten chlew pewnie był jeszcze zanim to dziecko się pojawiło. Mamy dziewiątą <clears throat> czterdzieści cztery, dziecko się już obudziło, czyli zabieramy, zabieramy go na dół, no i zobaczycie, jak się je, jak ma się dziecko. Będziecie wyjmować, tak? Co tam, spociłeś się trochę? Nie. O, trzeba, właśnie, kolejną małą rzeczą jest ścielenie łóżka. Dla mnie ścielenie łóżka to jest obowiązek każdego dnia z rana. Dzisiaj mi się nie udało, bo jak miałem, to syn szedł na drzemkę, ale trzeba to zrobić. Łóżko się od razu po... O, myszko, co się stało? No dobra.
Więc sytuacja teraz wygląda tak, że my się przytulamy przez jakiś czas i wracamy na dół zjeść. On jest rozproszony kamerą, więc na razie jeszcze patrzy na was, ale jak tak ma, to znaczy, że jest przytulony. Ja bym go zostawił na podłodze, to od razu by płakał, więc trzeba się wsłuchać w jego potrzeby. No i kiedy na początku po śnie chce się poprzytulać, no to trzeba to zrobić. Jak się nam śpieszy, chcemy go na szybko odłożyć i tak dalej, no to będzie ryk. No to są normalne potrzeby małego człowieka, więc też trzeba to swoje życie troszeczkę tam dostosowywać. Nie możemy tak ciągle żyć w biegu. Mógłbym teraz zacząć sprzątać kuchnię, ale nie chcę. Teraz trzeba się z nim e, posiedzieć, więc ja was żegnam i pokażę wam potem, co z nim zrobiłem. No dobra, było trochę przytulania, więc teraz jak mały nie chce się ze mną przytulać już, to ma mały tor przeszkód. Dużo rzeczy kolorowych, żeby się nimi interesował. Taki to już wiek, że tak to działa. No i on tam sobie siedzi, a ja będę jadł tutaj dalej swojego omleta. Chociaż w sumie nie, bo ja omleta będę jadł teraz z nim, w sensie sobie usiądę koło niego, bo teraz e, mamy tą naukę karmienia, więc niech on widzi, co się robi z widelcem i z nożem. Wiem, że są ludzie, dla których nie do przyjęcia jest to, że się jest dzieckiem, bo jak to tak, nie mogę zjeść w spokoju. Naprawdę jest taka, że najbardziej męczące w tym wszystkim jest pokazywanie wam tego, a nie jakieś jedzenie z nim. On teraz jedzie do statywu. No. Mamy godzinę dziesiątą, zjadłem, pobawiliśmy się, no i syn trafił na bujak. Bujak pomaga mu z problemami żołądkowymi. Wiadomo, dzieci mają takie sprawy, więc widziałem, że go bolał brzuch, dlatego na chwilę tam ląduje. Ja w tym czasie sprzątnę kuchnię, zobaczymy, ile zdążę. Potem pewnie będzie kawka i trochę zabawy. Oczywiście czasem jęczy, czasem coś mu się nie podoba, to normalne, no bo to jest dziecko, więc czas, trzeba się zastanowić, o co chodzi. Natomiast teraz, jak już zjadłem i posprzątałem, to mamy czas na zabawę wspólną, robienie relacji, e, po prostu bawienie się z dzieckiem, bo to nie jest tak, że dziecko to jest tylko e, co robi, jak żyć, żeby dziecko nie przeszkadzało. No dziecko to jest już wasza część tego życia, więc oczywiście czas musi, musi być wygospodarowany na niego. Jego okno aktywności teraz i tak jest niewielkie, tam dwie godziny z hakiem, więc nie muszę z nim siedzieć godziny czy coś, bo on też się mną znudzi. <laughs> Już, już, już. Eee, no, jakieś kilkadziesiąt minut i, i potem będziemy jechać dalej. Opa. Pół godziny zabawy, jest dziesiąta trzydzieści, no i syn się zaczął już irytować. Kiedyś tak nie było, teraz jest po prostu czas na mamę. Ciągle jest tylko mama, mama, mama. Więc, no wiadomo. No i teraz go wziąłem na ręce, żeby po prostu się nie męczył i nie płakał. Zrobię sobie pewnie kawę, ale raczej nie będę sprzątał, no, raczej nie będę sprzątał jak e, Magdy nie ma. Myślę, że jak przyjdzie, to on sam fakt, że wie, że ona jest w domu, to go trochę uspokoi i po prostu wezmę go wtedy na bujak i posprzątam mieszkanie. No bo tutaj to nie wiem, czy mi się uda, no chyba, że się nagle uspokoi, ale to zobaczymy. Po prostu na razie jest taki właśnie, że jak teraz jest zainteresowany kamerą, ale jakby ją wyłączył, to byłoby aaaa, a nie chcemy, żeby on płakał, się męczył. E, zaraz go znowu będę odkładał, bo też, e, no wiecie, e, to, to nie jest tak, że mamy nieodkładalne dziecko, absolutnie nie. Ja też uważam, że z tymi nieodkładalnymi dziećmi to trochę ludzie przesadzają. E, no ale też chodzi o to, że to jest mały człowiek, ma pewne fazy, ma swoje stany. No i jak widać, że tęskni za mamą, no to przecież nie będę go na siłę trzymał na dole. W ogóle, <laughs> w ogóle to jest super śmieszne, bo e, dzieci się tak bardzo fascynują każdą rzeczą nową. I tak robiłem kawę, nagrywałem na TikToka przebitkę i tak zauważyłem, że on tak się patrzy, jak tu ogarniam tą kawę. Wszystko mi zajmuje dużo dłużej, bo muszę to robić jedną ręką. Musiałem umyć kawiarkę i... No i w sumie na razie tyle. Ale jaki on jest to wpatrzony. Dlatego to jest to, co często mówiłem na filmach, że na przykład jak ja sprzątałem, to biorę go w bujak i go kładę na przykład przy łazience, żeby on widział, jak ja sprzątam. No bo wydaje mi się, że nie dość, że się wtedy uczy jakoś tam coś tam, no to jeszcze po prostu my angażujemy to dziecko w swoje obowiązki, w swoje życie. Bo to tak jak wspomniałem, dziecko to nie jest jakiś tam ciężar, że mam coś zrobić mimo dziecka. Nie, nie. On jest częścią życia. A jak jest, zaakceptujemy ten fakt, że jest częścią życia, no to od razu nagle przestaje być problemem. Więc zobaczymy, jak zaraz będzie. Myślę, że zrobię tę kawę i spróbujemy chociaż tam łazienki posprzątać, bo... No bo dlaczego nie? No wiecie, no już się pobawiliśmy. Zabawa mu się znudziła. Ze, ze mną przynajmniej. No a on sam się jeszcze... Znaczy on się umie już bawić sam, ale yy, widać, że dzisiaj nie ma na to fazy jakiejś. Rodzic to jednak musi być zawsze czujny. Myślałem, że to jest ta tęsknota za mamą, że dlatego tak jęczy, jest niespokojny, że znowu mu się trochę zaczęło, zacząłem się zastanawiać, czy może ja za mało z nim czasu znowu spędzam, że może jakoś tak mnie nie lubi, ale ja zapomniałem, widzicie, zapomniałem, że ząbkuję. I pękło mu dziąsło niedawno, więc dałem mu takiego słonia zimnego, zaraz po, idę po inne jego zimne zabawki, no i widać, że to mu przynosi ulgę.
W lodówce był. No i zaraz nam zapakuję inne zabawki, takie specjalne. Tak więc już raz mieliśmy taką sytuację, to znaczy ja miałem, że tam kiedyś bardzo mu przeszkadzała pielucha, więc bardzo zwracałem na to uwagę. Potem mu przestała tak przeszkadzać, co innego mu przeszkadzało i w pewnym momencie był ciągle poirytowany. I, z, i okazało się, że znowu, że znowu tam pielucha jakoś zaczęła przeszkadzać. W sensie to na przestrzeni tygodni, no nie, że w jednym tygodniu mu, powiedzmy w jednym tygodniu mu nie przeszkadzała, w jednym tygodniu mu przeszkadzała, potem mu przeszkadzało co innego. Ja już myślałem, że o tej, że już te, nie ma tych problemów z pieluchami. No i po na przykład kilku tygodniach to znowu wróciło, ja o tym zapomniałem, musiałem sobie znowu przypomnieć, więc no wiadomo, w tych dzieciach ciągle trzeba tak żonglować i pamiętać, że jednak są takie rzeczy, które mogą wracać. Okej, mamy godzinę dziesiątą pięćdziesiąt siedem. Trochę mi się rozładowuje bateria i nie ma miejsca na aparacie, więc nie wiem, czy nagram wam cały dzień, postaram się. Natomiast jak dziecko się teraz uspokoiło, to myślę, że bawiliśmy się już. To chyba zacznę to sprzątanie, a pobawimy się jeszcze w ciągu dnia. No wiadomo, trzeba zbalansować życie i budowanie relacji, więc ja to zrobię na TikToka. Pokażę wam tutaj takie przebitki, a będę tak, będę sprzątał, no kuchnia jest sprzątnięta, trochę sprzątnę szafki, poszukam jakichś zacieków, żeby je wyczyścić. Jak Magda często mówi, że po co sprzątam czystą kuchnię. Potem będę sprzątał, pewnie zrobię odkurzanie, zetrę kurze, no tego akurat za wiele tutaj nie ma, i umyję dwie łazienki. Powinienem jeszcze kanapę wyczyścić, ale mi się trochę nie chce. Też nie wiem, czy będę, czy zdążę. Zobaczymy, może Magda, Magda może to zrobi, bo ona też oczywiście sprząta, tylko no akurat teraz chciałbym zrobić jak najwięcej, żeby ona musiała robić jak najmniej. A dzidzia się bawi. A, i mam to. Mam kawę. Pokażę, żeby nie było, że mam pusty kubek. Patrzcie, udało się zrobić kawę. O, i przypomniałem sobie jeszcze jednej rzeczy. Bardzo często pokazuję, że biorę suplementy albo że jem, że robię sobie jedzenie. No i znowu ktoś może powiedzieć, że u, to jest normalny obowiązek każdego człowieka zrobić sobie jedzenie. No właśnie, to jest nasz obowiązek. Naszym obowiązkiem jest to, żeby trenować i o siebie dbać, żebyśmy byli w dobrej formie dla siebie, dla naszych dzieci, dla naszych partnerów. Nie może być tak, że nagle mamy piwne brzuchy, albo że tyjemy w ciąży bardzo dużo, bo tak jemy byle jak, to też wpływa przecież na dziecko i na tendencje, które mu się potem tworzą. No i często ludzie też narzekają, że nie mam czasu zjeść, jakby nie mogę zjeść, że tyję przez dziecko, bo jem fast foody, zajadam coś tam. No moim zdaniem to leży w nas. To ja też mógłbym zajadać fast foodami albo jakimiś tam szybkimi przekąskami, ale tego nie robię. Bo staram się jeść normalne posiłki, a przede wszystkim pokazywać, że się da, że to dziecko was nie zniszczy, no bo wiadomo, mówi się, że dziecko zabiera życie, zabiera wszystko, ale nie musi tak być, dlatego no po prostu gadam o każdej pierdole. No, pewnie zauważyliście, Pewnie zauważyliście, że jak sprzątałem, to jeszcze oczywiście nie koniec, to dzidzia po prostu sobie tu za mną chodziła, patrzyła. No i tak to właśnie wygląda. Nie wiem, no staram się jak naturalnie to, jak najnaturalniej to wszystko pokazać. No i nie stanowi jakiegoś problemu, no. Dlaczego mam mieć nieporządek przez dziecko, wiecie? Kurek. To trzeba odkręcić. Stąd. Tu. To trzeba sprzątnąć. Pod spodem trzeba sprzątnąć. Górę trzeba sprzątnąć. Cały kamień zedrzeć, ściągnąć. Jest tam dziecko? Jest, dobra. Gryzie zimnego słonia. Jeżeli mamy dozownik do mydła, sprzątnąć tutaj właśnie to wszystko. No wiadomo, lustro, to oczywistość. Ściany przy lustrze i pod lustrem, tak samo ta ściana też. Kwestie tutaj prysznicowe również. Wyczyścić z kamienia, wyczyścić z kamienia, zdjąć y, to coś i pod spodem wyczyścić z takiego mułu, który się tam zbiera. No tutaj toaletowe kwestie też wydają mi się oczywiste. No ale też coś, co nie zawsze się robi. Nie wiem w sumie, czy nie zawsze, ale mam wrażenie, że ludzie często to ignorują. Tutaj są te śruby, które mocują wszystko. Tam też trzeba się dostać. Polecam nosić maseczkę. Ja ostatnio nie noszę. Nie chce mi się, a powinienem oczywiście. Tak, aby opary się nie dostawały do waszych płuc. Chodzi sobie gdzieś tam do przodu, gdzieś tam do tyłu. Więc wszystko z dzidzią. Okej. Były kurze na górze, na dole, odkurzanie, teraz y, łazienka jeszcze, teraz czas na kanapę. Mamy taki odkurzacz Dreamy do kanap, rewelacyjna sprawa, naprawdę w miarę tanie było, cztery stówy. Normalnie takie rzeczy widziałem, inne marki mają po sześć, osiem, więc fajnie. Teraz kolega właśnie wyrusza na kolejną eskapadę, poznaje świat, mieszkanie. Muszę ten róg na schodach czymś chyba obłożyć, bo się czasem boję, że się walnie.
Cześć!
No.
Cześć! Mama wróciła.
Ja tu odkurzam kanapę, a tu mama wróciła. Jak Magda wróciła, to w sumie niewiele się zmieniło na szczęście. Ona robi jakieś swoje rzeczy. No a Dzidzia jest na dole i ciągle się bawi jakimiś rzeczami. Dobrze, mamy ogarnięte mieszkanie. Trochę tam wykorzystałem ten czas, myślę, że esencjonalnie. Magda teraz też w sumie się ogarnęła trochę po siłowni, ale jeszcze musi się pewnie doogarniać. Ale co się dzieje? Mamy godzinę jedenastą pięćdziesiąt cztery. Dziecko już było dwie godziny aktywne. W związku z tym teraz czas na drzemkę, która powinna trwać chyba z dwie godziny mniej więcej. Przy-, przynajmniej na razie ma taki zwyczaj.
Więc Magda go nakarmi, wstawi go w wózek, my tam damy mu rakietkę, żeby go bujała i szumik. Czasem wychodzimy na spacer o tej, o tej porze, spacer go dobrze usypia, więc może też pójdziemy na dziesięć minut na takie szybkie kółeczko, ale raczej na nic dłuższego, bo dzisiaj tam Magda chce zrobić swoje YouTube, jakieś inne sprawy, więc o co mi chodzi? Chodzi mi głównie o to, że Magda teraz wyszła na dwie godziny z domu, wróciła nakarmi i robiła swoje rzeczy, no nie? Nakarmi go, pójdzie z nim spać, w sensie uśpi go i znowu będzie miała dwie godziny dla siebie. Jeszcze tylko dodam, że oczywiście zabawki sprzątnięte przed snem, bo sprzątnięcie ich to jest chwila, wsadzenie do pudła jednak utrzymuje się pewien porządek. Nie trzeba cały czas żyć w chlewie. No dobra, czas na małą aktualizację. Mamy czternastą, wróciliśmy ze spaceru. Magda tutaj nagrywała swoje Q and A. W tym czasie ja, y, mały spał godzinę zamiast dwóch, więc trochę mniej mu się udało. Natomiast y, kiedy wstał po godzinie, no to ja się nim zajmowałem, a wyglądało to w ten sposób, że akurat nie był super zabawowy, więc położyłem go na bujaczku. Ja tutaj sobie działałem, albo tam przy oknie i patrzył sobie na zewnątrz. No ja w tym czasie robiłem po prostu jakieś swoje sprawy, jest sobota, więc nie jest to jakieś super fascynujące. A teraz dziecko bawi się tutaj. No ja nadal robię jakieś swoje rzeczy, a Magda też robi tutaj swoje rzeczy. Teraz co ty robisz? A sprzątasz?
Pranie jego.
A teraz Magda ma czas na pranie, więc ja się zajmowałem nim i Magda coś robiła, teraz Magda się nim trochę zajmuje i ja sobie coś robię. No wiecie, no takie tam normalne życie. Mamy godzinę piętnastą. Magda była z Serafinem chyba na krótkim spacerze, z tego co mi się wydaje. No właśnie tak wyszedłem i patrzę, że nagle was nie ma i on śpi? Bo co, jeszcze go dospałaś, tak? No, no więc Serafin przez to, że spał mniej, to, był, to, to szybciej się zmęczył. I teraz znowu śpi. Taka jego dodatkowa drzemka, no bo zamiast dwóch godzin spał godzinę, brzuszek go męczył. Teraz Magda z nim tu siedziała, jak miałem godzinę, żeby się wyciszyć, bo trochę jednak już po całym tygodniu i po tym dniu byłem taki znerwicowany, więc... No więc tyle, no i nie wiem co porobię, pogadamy, ale tam się pięknie w ogóle śnieżek taką taflą po prostu stał, lodu. Pięknie jest, nie? Będzie czasem ciężko mi powiedzieć, co się dzieje dzisiaj, bo po prostu dla mnie się niewiele dzieje. Ogólnie dzisiaj się dla nas niewiele dzieje, no ale zaraz zjemy, coś obejrzymy. Taka powinna być sobota, odpoczywająca.
Kiedy będziesz i czy ile chcesz, więc...
Mhm. Mamy godzinę piętnastą czterdzieści sześć. Magda tutaj dokończała o, jedzenie. Ja jeszcze, no w sumie coś tam robiłem, tak? Syn jeszcze tam śpi. A teraz właśnie będziemy jeść makaron. Pewnie jakiś film obejrzymy. Ty zrobię?
O, no obejrzyjmy jakiś film.
Mm.
Something terrestrial. Gotta be.
No dobra, oglądaliśmy serial, jest szesnasta, obejrzeliśmy dziesięć minut, zjedliśmy makaron i stwierdziliśmy, że jedziemy po pączka, więc Dzidzia jest ciągle przytulaśna i całuśna, a my lecimy coś pojechać, zjeść, wrócimy. Ale dzisiaj, dzisiaj był taki dzień, nie wiem, czy był jakiś wyjątkowy, ale mam wrażenie, że jakbyśmy oboje z nim mało siedzieli. W sensie ja z nim siedziałem rano, potem jak ty robiłaś swój film, yy, a ty, a ty z nim, a ty z nim siedziałaś rano trochę, a potem godzinę jak ja, skoro po, po, po tym twoim filmie ty go wzięłaś, tylko że on spał jeszcze w międzyczasie, mówisz?
To ja też rano częściowo, a potem teraz. No. Aha.
A to jak go przy...
Poszłam z nim na spacer.
Ile on spał po, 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 po tym spacerze?
Pół godziny.
A no właśnie, to pół godziny go nie było.
No to robiłam obiad. No tak.
No, wiesz, chodzi mi o jego, że ile jego było.
No tak, tak. No.
Jakoś mało go było, mam takie wrażenie.
No, taki był, tak jakoś dzisiaj w miarę.
Bo on ogólnie ma też taki humor średni dzisiaj, ale to dobrze, że ma średni i śpi, albo coś tam niż ten. No. No, więc pączki kupione, dziecko tutaj sobie chodzi, Magda nagrywa sobie vloga. Ym, ostatnio, znaczy no ja to w ogóle raz na sto lat będę nagrywał, ale tak się złożyło, że dzisiaj oboje mamy taką sesję. Ym, pączki, pączki i wracamy do serialu. O.
Mama.
A to są te krzyczące dzieci. Chłopak sobie gada, bo coś tam, coś tam mówi, coś tam chce. Coś... Dwa odcinki serialu obejrzane. Ja tutaj zaraz będę sprzątał po naszym tam jakimś jedzeniu. Dziecko umyte. Magda teraz będzie syna usypiała. Zaraz jeszcze go ubiorę w piżamkę. No i koniec dzisiejszego dnia. Jak widać, wiele się nie działo. A my widzimy się następnym razem. Na razie.